Dzisiejsza władza boi się ludzi, którzy przyjechali powiedzieć własne zdanie. I tutaj dlatego jesteśmy, by głośno mówić, że nie zgadzamy się na taką dalszą formę rozgrabiania resztek majątku narodowego.
Takie pisma dostali pracownicy kurierem dwudziestego dziewiątego grudnia. Powiadomienia do stu pięćdziesięciu pracowników o tym, że zostają zwolnieni z pracy w trybie natychmiastowym.
Przyłączcie się do nas, chodźcie, macie jedyną niebywałą okazję razem z nami, z Solidarnością, która ponownie musi wychodzić na ulicę, bo nas nie pokazują, bo nie mówią to, co o nich myślimy.
Cel dzisiejszej akcji jest akcją informacyjną i przypominającą, w jaki sposób głosowali parlamentarzyści województwa lubelskiego przy tak ważnym rozwiązaniu, jakim jest system emerytalny, i wydłużyli wiek emerytalny kobietom na wsi o dwanaście lat, natomiast w mieście kobietom o siedem lat, mężczyznom o dwa lata. Manifestowaliśmy, pikietowaliśmy przed biurami parlamentarzystów, przeszliśmy przez centra tych miast, żeby poinformować społeczeństwo, kto wyrządził nam taką szkodę, że dziś nasza młodzież musi poszukiwać pracy za granicą.
Przy tak daleko rozregulowanym prawie pracy proponuje się ludziom pracę aż do śmierci. I przyszliśmy powiedzieć parlamentarzyście, że się z tym nie zgadzamy, a przede wszystkim nie zgadzamy się z ciągłym oszukiwaniem, bo w kampanii, gdy chciało się zostać posłem, to się głosiło, że nie ma potrzeby wydłużania wieku emerytalnego, ale jak już to władzę się do rąk dostało, no to się postąpiło niegodnie. I dziś to w wyniku tych decyzji nasi młodzi ludzie z Lubelszczyzny muszą, będą musieli poszukiwać swoich szans i pracy za granicą.
Do najbliższych wyborów parlamentarnych zweryfikujecie Państwo, tak jak my, nasze zdanie na temat rządzących.
Olewam pracowanie do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Olewam cały ten rząd, olewam cały system, olewam was wszystkich rządzących. Oh yeah! Chcę ci powiedzieć I love you, I love you, I love you, I love you.
Decydując się na umowę śmieciową, nie mamy żadnego bezpieczeństwa pracownika. Pracownik tak zatrudniony może być zwolniony w każdej chwili. Pracownik nie ma prawa do płatnego zwolnienia lekarskiego, nie ma prawa do płatnego urlopu, nie może skorzystać z urlopu macierzyńskiego, jak i tacierzyńskiego. Każdy pracuje po to, żeby mieć odłożone pieniądze na godne życie na emeryturze.
Jesteśmy tu w Warszawie przed Urzędem Prezesa Rady Ministrów, któremu chcieli żeśmy wręczyć nasz prezent mikołajowy, W postaci tak zwanych umów cywilnoprawnych, nazywanych w ostatnim czasie śmieciowych, które wrzucili do tego wielkiego kosza i, i pudła studenci uniwersytetów lubelskich. I żeby pan premier nabrał takiej refleksji i ewentualnie jak podtrzymuje, że będzie nadal, że tak powiem, bo jest to forma, dzisiejsze zachowanie rządzących to jest forma promowania umów tak zwanych śmieciowych, czyli elastycznego rynku pracy. Chcemy, żeby również dał dobry przykład i sam przeszedł na umowę cywilnoprawną, żebyśmy mogli mu szybko, jak będzie się tak dalej źle sprawował, wypowiedzieć warunki, żeby nie korzystał z tych wszystkich przywilejów, które właśnie przepisy prawa pracy mu gwarantują.
Dzisiaj mamy do, do czynienia z bardzo poważnymi zagrożeniami demograficznymi. To dotyczy waszego pokolenia. Waszego pokolenia, które często mówi się, że jest pokoleniem straconym. Ja mówię, że jest pokoleniem wygnanym za pracą. Tego nigdy w Polsce nie było w takich rozmiarach. Na początku, w okresie transformacji, a szczególnie na początku wieku dwudziestego pierwszego, z Polski wyemigrowało według różnych ocen od dwóch i pół miliona do trzech milionów młodych ludzi. Nie mówimy o tych, którzy jadą do pracy, zostawiając swoje rodziny. Jaki to ogromny wpływ ma na funkcjonowanie ro-, rodzin, na powstawanie rodzin, na rozwój rodzin. Jeżeli połowa młodego pokolenia pracuje na umowach śmieciowych, to znaczy, że to są ludzie skazani na pracę na marginesie. To się tak ładnie nazywa. Segmentacja pracy, umowy elastyczne, prawda? I to jest problem, który wyraźnie trzeba tutaj, trzeba tutaj podkreślić jako problem demograficzny także. Dlatego, że to brak stabilizacji wiąże się z tym, że młodzi ludzie nie zakładają rodzin, opóźniają założenie, opóźniają założenie rodzin, czy wreszcie trudne warunki ekonomiczne zmuszają po prostu do emigracji często jednego, jednego z rodziców albo oboje i pozostawiania dzieci. To jest wielki, trudny, trudny problem, który prowadzi do takich, do takiego stanu.
Dziś dlatego tu jesteśmy, żeby zmienić obraz naszej polskiej polityki, by dać szansę i równe prawa polskim, naszym rodzimym przedsiębiorcom.
Całej Solidarności Regionu Środkowowschodniego. Wszystkim dziękuję za ten wspaniały happening. Bo proszę Państwa, jeżeli nie docierają argumenty poważne do tej władzy, to musimy po prostu ich wyśmiewać i ośmieszać. Może to dotrze do ich tych zadufanych, pustych głów.
Leć na Moskwę lub Brukselę, tam są twoi przyjaciele!
Pięknie. Płynęliśmy jak burza po tych wszystkich zakamarkach Bystrzycy, trasa śliczna. Także szykujemy się na następny rok, a może i wcześniej jeszcze następny przejazd.
Na drugi rok też się zapiszemy i też pewnie popłyniemy, jeżeli będzie tylko taka okazja i zdrowie dopisze.
Spotykamy się, by podkreślić wagę wydarzenia, jakie miało ponad trzydzieści lat temu, czyli wprowadzenie stanu wojennego, który przerwał niejako bieg rodzącej się nowej demokratycznej ojczyzny. I jest to trzynastego grudnia ciągle dla nas jest dniem pamięci ofiar stanu wojennego, ofiar tych ludzi, którzy często zapłacili cenę najwyższą, cenę życia.
Co roku upamiętniamy no, tą smutną i tragiczną datę w historii i Polski, ale i, jak, jak sądzimy, i również mieszkańców Lublina i Lubelszczyzny.
Wolności nie daje się na zawsze. Wolność trzeba ciągle pielęgnować i, i ciągle o nią dbać. Patrzeć, co się dzieje, a dzieje się niedobrze w naszym społeczeństwie i moralnie, i, i gospodarczo, i politycznie. Jeszcze nigdyśmy nie byli tak skłóceni. Ludzie się boją wzajemnie w zakładach pracy. Nie ma dużych zakładów pracy, nie ma siły przebicia. Nie ma, nie ma ich to bronić, tych ludzi. Każdy cicho siedzi i nawet widzi, że jest źle, to jest cichutko, bo yy, boi się o pracę, bo tej pracy nie ma. Dobrze by było jeszcze przypominać o tym w innych regionach kraju, że nie tylko Gdańsk, nie tylko Frasyniuk i tak dalej są bohaterami, ale właśnie tu, tu w tym robotniczo-chłopskim, no właściwie chłopskim regionie, tu była ta iskra zażyła. I powinniśmy być z tego dumni, że nie godziliśmy się na to, co było, ale nie gódźmy się na to, w co chcą nas wrobić. Dziękuję bardzo.